Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jest to już ósmy odcinek Loży Gwiazd i pierwszy po przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa. A w dzisiejszym odcinku wystąpi kapitan DaemonDeacons Mikołaj Woda.
Cześć, witajcie.
No to Mikołaj, zanim może zaczniemy o Demonticosie Playarenie, opowiedz coś o sobie.
Parę słów o mnie. No to tak, mam na imię Mikołaj, to już wiecie. Mam 20 lat. Z zawodu, z wykształcenia jestem grafikiem komputerowym. No i tak. Mieszkam na co dzień w Bochni, małej miejscowości pod Bochnią, więc na ligę musimy dojeżdżać do Krakowa prawie 30 km, no ale jako drużynie nie robi to żadnego problemu. Jak widać, już gramy 3 lata w Playarenie, więc wydaje mi się, że pogramy jeszcze sporo czasu. No i co o mnie? No, jestem kapitanem drużyny, zajmuję się sprawami organizacyjnymi, też zdarzało mi się prowadzić fanpage'a, więc tak to wygląda.
No to DaemonDeacons i może zanim jeszcze zapytam, jak powstała drużyna, to jak w ogóle się dowiedzieliście o istnieniu Play Areny?
Dowiedziałem się o istnieniu Playareny około w 2016 roku. Było tak, że kolega z Krakowa przyjechał do mnie na boisko moje osiedlowe i tak sobie zaczęliśmy gadać. Oni właśnie mówili, że grają sobie na Orlikach w Playarenie. Oni grali chyba wtedy w czwartej bądź trzeciej lidze, już nie pamiętam dokładnie. Wiem, że to był Team Baja Bongo Nowa Huta. Michał Tkaczyk, jeżeli to oglądasz, to cię pozdrawiam. No i przedstawiłem pomysł moim kolegom, bardzo im się to spodobało. No i tak z tego do tego wyszło, że no chcemy tam grać w tej Playarenie, no i zapłaciliśmy wpisowe, zarejestrowaliśmy się jako drużyna, wszystkie sprawy organizacyjne, no i tak już jesteśmy 3 lata, tak jak wcześniej mówiłem, już w Playarenie.
No to DaemonDeacons, skąd taka nazwa i jak powstała ekipa?
Jak powstała ekipa? Jeszcze na początku nasz pierwszy sezon był pod kompletnie inną nazwą, pod kompletnie innym herbem TMTH, skrót od To my tworzymy historię. Zagraliśmy jeden pełny sezon, no i po czym okazało się, że większość chłopaków z drużyny tej pierwotnej, która się zapisała w Playarenie, no niestety zrezygnowała i musieliśmy przebudować cały skład od początku. Ze starego składu zostałem już tylko ja, tak na dobrą sprawę. Jeszcze wcześniej był Gabriel Nowak, ale on też w połowie tego sezonu odszedł od nas. No więc niestety, o ile mnie pamięć nie myli oczywiście, niestety zostałem tylko ja ze starego składu.
No i przebranżowiliśmy się jako DaemonDeacons, pod tą nazwą zdobyliśmy mistrzostwo trzeciej ligi. No i teraz chcemy awansować do ligi pierwszej.
No to zanim może jeszcze zaczniemy mówić o drugiej lidze, wrócimy jeszcze do trzeciej ligi waszej, bo to był wasz chyba przełom w ogółem formy i bo chyba wcześniej właśnie jak wspomniałeś, to nie mieliście tak średnią formę.
Tak, średnią formę, dlatego, no bo jakby to powiedzieć, nie mieliśmy graczy, których nie mieliśmy równego składu, o, może to jest idealne określenie, przez to, że no, jeżeli brakowało jednego bądź dwóch podstawowych graczy, to ta drużyna już nie grała tak samo. Popytaliśmy po znajomych, czy by ktoś z nami nie chciał grać w Orlikowej lidze. Okazało się, że zainteresowanie było ogromne. Wybraliśmy paru chłopaków, którzy naprawdę, naprawdę coś potrafią grać w piłkę, no i z nimi akurat udało się wywalczyć mistrzostwo trzeciej ligi już rok temu. Więc mamy aspiracje też na pierwszą ligę. Chłopaki chcą pokazać, że się liczą, tym bardziej, że no to będzie przełomowe, wydaje mi się, bo w pierwszej lidze chyba nie ma drużyny, która jest spoza Krakowa, z tego co wiem.
No raczej nie, nie sądzę, bardziej to właśnie Kraków.
No właśnie, a jeszcze wracając do tej trzeciej ligi, no to mieliśmy wtedy chyba tylko dwie porażki. Jeśli chodzi o, jak mnie pamięć nie myli, mieliśmy tylko dwie porażki, zakończyliśmy sezon 42 punkty, wtedy zdobyliśmy, to pamiętam. Więc naprawdę to cieszy, fajnie było wziąć medal do domu i już na nowym sezonie być w tej drugiej lidze. To naprawdę niezapomniane przeżycie.
No właśnie tak się powiem, że właśnie, bo prowadzicie też kanał na YouTubie DaemonDeacons i właśnie obejrzałem sobie jeden taki skrócik, właśnie jak mieliście już świętowaliście awans z biało-czerwonymi, serdecznie pozdrawiam tę drużynę.
Tak. My również pozdrawiamy i skorzystając z okazji dziękujemy za to, że przyjechali do nas wtedy do Bochni na mecz. Co przecież mogli odmówić, bo Liga Macierzysta znajduje się w Krakowie, miasto opiekun to jest w Krakowie, no i niestety większość meczy musimy dojeżdżać, a tutaj bardzo fajnie wyszło, że uprzejmie zgodzili się, żeby przyjechać do Bochni. Zebrała się też garstka kibiców, co jest też coś niespotykanym widokiem jako Playarenie. No i zrobiliśmy transparent, troszeczkę rac, zabawy. No, było co świętować na pewno. Pogoda może wtedy nie dopisała, bo padał deszcz, no ale udało się zwyciężyć w meczu, no i przypieczętowaliśmy awans wtedy do drugiej ligi.
A mi się podobał ten skrót, a zwłaszcza ta końcówka.
<laughs> Tak, te nasze przyśpiewki. Dokładnie.
No to teraz, no to już druga liga, trzeba tu porozmawiać. Jak oceniasz tą edycję Playareny pod względem swojej ligi, drugiej ligi grupy A? Jakie są drużyny, czy mocne, wyrównane, czy jednak zdarzają się takie trochę beniaminki?
Jakie są drużyny? Beniaminki na pewno się zdarzają i to jest dół tabeli, ale to też nie należy lekceważyć, bo wiadomo, że każda drużyna jest mocna i każda drużyna potrafi zaskoczyć. No my się o tym boleśnie przekonaliśmy ostatnio.
gdzie graliśmy dwa mecze w jeden dzień. Jeden mecz z Outsiderami wygraliśmy, udało nam się wygrać, natomiast drugi z Zieloną Mafią, gdzie teoretycznie, przynajmniej jeśli chodzi o, patrząc na papierze, byliśmy zdecydowanie lepsi, udało się tylko zremisować. Więc może nas zmyliło to, że wzięliśmy dwa mecze w jeden dzień, może nas zmyliło też to, że było masakrycznie gorąco. No i niestety nie udało zachować tej rotacji właśnie w składzie. No ale tak, na pewno mocne drużyny to jest Mental Strength, Mad Dogsi też mają mocną ekipę, no i Nieokrzesane Bydlęta to też jeden z czarnych koni, mogę powiedzieć, tej naszej tabeli, że mogą gdzieś tam zagrozić nam naszej pozycji. Na tą chwilę jesteśmy liderem, ale wydaje mi się, że na pewno zakończymy na podium, natomiast celujemy w drugie miejsce i tak jak powiedziałem wcześniej, celujemy w wygranie meczu barażowego i dostanie się już do najwyższej ligi w Krakowie.
No to teraz może powiemy statystyki waszych meczów w tym sezonie. Rozegraliście 20 meczy, 16 zwycięstw, 1 remis i 6 porażek. Jak już wspomniałem, 49 punktów macie.
Tak.
I ogółem, według mnie, jak ja patrzyłem, to się tak zdziwiłem właśnie, że porażki były z takimi zespołami właśnie z dołka tabeli, na przykład te Jasne Gwinty i FC Kacowia Kraków.
Tak, z Kacowią Kraków pierwszy mecz udało nam się wygrać dosyć wysoko. Nawet wtedy mi udało się strzelić hat-tricka. Więc to mecz był naprawdę, cytując klasyka, to nie był zwykły mecz. Natomiast Kacowia sięgnęła u źródła do wzmocnień, no i niestety zrobiła się mocną paczką, tylko wydaje mi się, że obudzili się troszeczkę za późno i już o górnej szóstce raczej nie mają co marzyć. Jasne Gwinty w pierwszym meczu zaskoczyli nas szybkością gry, bo jednak my mieliśmy jeszcze nawyki z trzeciej ligi, gdzie spokojnie klepaliśmy sobie po obronie i tam szukaliśmy jednej bądź drugiej piłki w pole karne. Natomiast w drugiej lidze gra się totalnie inaczej i gra się szybciej, zdecydowanie na 1-2 kontakty. No a drugi mecz to niestety braki kadrowe. W sumie mogę śmiało powiedzieć, że większość meczów przegranych przez nas to są braki kadrowe i właśnie problemy, tak jak powiedziałem wcześniej, z rotacją w składzie. Jeżeli wypadnie nam jeden lub dwóch graczy kluczowych dla naszego ustawienia, no to już jest ciężko ich zastąpić i jest ciężko wygrać mecz.
No to teraz może ruszmy na ten pucharów, Puchar Krakowa. Może powiem, z kim mieliście się zmierzyć. Trafiliście do grupy A z Kapelą Weselną, mistrzowie tych rozgrywek i Prawilne Kaktusy. Jakie mieliście emocje przed jak już poznaliście rywali, to jakie były odczucia, że macie szansę, czy jednak zdajecie sobie sprawę, że Kapela Weselna wygra tą grupę?
Na początku nastroje były bardzo pozytywne, jednak wiedzieliśmy, że kapela weselna to jest no, niebo a ziemia, jeśli chodzi o nas, porównując o umiejętności. Natomiast tak, nie baliśmy się podjąć rywalizacji, to na pewno. I na pewno z podniesioną głową podchodziliśmy do tego spotkania. Myśleliśmy, że uda nam się nawiązać równą walkę jak równy z równym. No ale gdzieś tam z tyłu głowy mieliśmy jednak fakt, że to są już starzy wyjadacze, wiedzą, co jest 5, jeśli chodzi o tą ligę i no i mają klasowych zawodników w swoim składzie, tak jak ich bramkarz choćby nawet, który wpakował nam wtedy 3 bramki. Więc no zimny prysznic, ale to bardziej pod takim względem, że wyciągnęliśmy wnioski i już wiemy, czego się spodziewać po drużynach właśnie z pierwszej ligi, a przynajmniej z jej czołówki. Natomiast Prawilne Kaktusy, ten mecz chyba wygraliśmy.
Tak, 9-4.
Dokładnie, wygraliśmy wtedy ten mecz. No tutaj było zdecydowanie łatwiej. No ale jako że w grupie były tylko 3 drużyny, chcieliśmy awansować, jak wiadomo, zawsze tutaj w naszym klubie staramy się przynajmniej myśleć o jak najwyższych celach. No i niestety nie udało się wyjść z grupy. A szkoda, bo może w następnym sezonie, jeżeli to wszystko fajnie pójdzie, to uda nam się zajść gdzieś dalej.
No to teraz wrócimy do Pucharu Niższych Lig. To jest grupa E, byliście w grupie E. Trafiliście do zespołu w sumie z drużynami trzecia liga i czwarta liga. Królewscy Kraków i Niedzielni Gracze. W sumie ja obstawiałem tak, że jesteście jednak klasę rozgrywkową wyżej od wszystkich zespołów. Myślałem, że jednak wygracie tą grupę, a okazało się, że jednak trzecioligowy Królewscy Kraków sprawił niespodziankę w tej grupie i wygrał.
Sprawił niespodziankę. Dlaczego już odpowiadam? Dlatego po pierwsze nasze nieszczęsne braki kadrowe wtedy. Problemem jest to, że musimy niestety dojeżdżać na mecze i nie zawsze znajdzie ktoś czas, nie zawsze znajdzie się też transport, więc tak to wygląda. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, no, nie należy lekceważyć rywali. To jest chyba najlepszy przykład na to, że każda drużyna jest mocna w Playarenie tak naprawdę. Niezależnie czy gra w pierwszej, w drugiej czy w czwartej lidze, to jeżeli właśnie to jest ta siła umysłu, jeżeli wychodzą z podniesioną głową i chcą walczyć w spotkaniu, to wydaje mi się, że no, każdy mecz jest do wygrania.
No właśnie, bo jak rozegraliście mecz z Królewscy Kraków, to już mecz z niedzielnymi graczami się nie odbył.
Nie odbył się z tego względu, że no, nie wyrobilibyśmy się terminarzowo, bo zależało nam na wygraniu ligi, a przynajmniej zajściu gdzieś wysoko. Naszym priorytetem była liga. No i też uznaliśmy, że znowu, jeżeli nie będziemy awansować, to troszeczkę odpuścimy sobie Puchar Niższych Lig i skupimy się na tym, co jest dla nas naprawdę ważne, czyli właśnie pojedynek w lidze.
To co jeszcze mogę wspomnieć o meczach pucharów, bo w sumie jak tak, awansujecie do pierwszej ligi, co wam życzę tego, to już nie wystąpicie w tych rozgrywkach Pucharu Niższych Lig, tylko już jedynie w Pucharze Krakowa.
Mhm. No tak, no tak. Puchar Niższych Lig to naprawdę była fajna przygoda i bardzo się cieszę razem z chłopakami z drużyny, że coś takiego powstało. Bo nie zawsze drużyna może awansować do Pucharu Krakowa, a to jest też fajna odskocznia od, jak mawia klasyk, ciułania punktów w lidze, gdzieś tam walki o miejsce w tabeli. Więc to jest naprawdę na plus. No ale cóż, będzie co będzie. Jeżeli awansujemy do pierwszej ligi, to skupimy się na innych rozgrywkach, tak? Pierwsza liga to już jest jednak najwyższa klasa rozgrywkowa, jeśli chodzi o Play Areny w Krakowie. I liczymy się z tym, że no niestety trzeba będzie już odpowiedzialnie ustawiać mecz, odpowiedzialnie podchodzić do spotkań, żeby nie tracić głupio punktów, jak to miało miejsce właśnie w tym sezonie. No a Puchar Niższych Lig zobaczymy, może jeszcze uda nam się rozegrać jeden epizod, jeżeli nie będzie nam się, nie poszczęści się nam i nie awansujemy do pierwszej ligi.
No to może tak jeszcze tak wrócimy na funkcję kapitana, bo skoro jesteś kapitanem, jakby to powiedzieć, jak musisz umawiać na przykład takie mecze w postaci, że kontakty z kapitanami przez Messengera, czy jednak jakoś strona Playareny? Jakie funkcje w ogóle kapitan musi pełnić na Playarenie?
Jakie funkcje kapitana Playarenie musi pełnić? No to na pewno reprezentowanie drużyny i dbanie o jej wizerunek. I też odpowiedzialność za zachowanie chłopaków na meczu. To jest jeden w sumie z najważniejszych obowiązków kapitana. Poza tym umawianie meczów, poza tym także kontakt z innymi kapitanami w razie czego, gdyby wyszło jakieś niejasności. W imieniu drużyny również kontaktuję się z ambasadorem ligi, więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o umawianie meczów, co wspomniałeś, wydaje mi się, że jednak Messenger tutaj na pewno jest bardziej skuteczniejszy, bo jak wiadomo na PlayArenę nie każdy zawsze wchodzi, nie każdy zawsze to kontroluje, a na Messengerze zawsze ktoś, czy jest na mieście, w autobusie, gdzieś w knajpie, to zawsze zobaczy, że na telefon jest wiadomość. No i tak to umawiamy właśnie mecze. U nas akurat, jeśli chodzi o nasz klub, kapitanów mamy dwóch. Jeden jestem ja jako organizacyjny i właśnie dbam o ligę, natomiast kapitana na boisku pełni funkcję Kuba Machaj, którego serdecznie pozdrawiam. I on właśnie tak spina naszą drużynę w całość, jak jest na boisku, daje otuchy. No i też podpowiada, jak grać, jak się ustawiać, czy tutaj zakładać dziureczkę, czy iść atakiem skrzydłem, czy całą linią do przodu i tak dalej, i tak dalej, więc ja jako kapitan mam w sumie obowiązki tylko na serwisie PlayArena i umawianie meczów, tak na dobrą sprawę.
No to może tak już pomału kończymy i chciałbym się jeszcze dowiedzieć, bo jednak jak wspomniałeś, Metal pewnie lider i awansuje, wy stawiacie się na drugim miejscu, więc mecze barażowe. Nie wiem, jak będzie w tym sezonie, czy będziecie grać z drużynami spadku, czy z drużynami właśnie, jak wspomniałeś, z drugiej ligi, grupy B, z drużyną.
Z tego, co czytałem regulamin, to mecze barażowe będą grały drużyny, które zajęły drugie miejsca w swoich ligach, czyli na tą chwilę tam w czołówce jest bodajże Steel Banging i Athletic Club de Football, więc podejrzewam, że któraś z tych drużyn będzie naszym rywalem, chyba że będzie jakaś niespodzianka i czołówka się zmieni.
Tak, tak.
Natomiast nastawiamy się na mecze właśnie z tym rywalem.
No to kogo chciałbyś, żebyś spotkać się w barażu? Athletic czy Steel Barging?
Wydaje mi się, że chyba Steel Banging byłby odpowiedniejszym kandydatem do spotkania się w barażach. Bo teraz pierwsze miejsce ma Athletic, tak? Z tego co pamiętam.
Jeden punkt właśnie mają przewagi i tylko tam będzie walka w sumie, wiesz,
No właśnie, tam będzie walka do końca i będzie bardzo ciasno na samym końcu.
kto się pomyli, ten straci.
Dokładnie, no pomyłka tej na pewno nie zostanie wybaczona.
Dokładnie. No to co? Pierwsza liga albo Wita, albo niestety druga znów.
Albo druga liga, dokładnie, po raz kolejny. Szczerze powiem, że na pierwszym naszym sezonie już mieliśmy okazję awansować od razu. Z trzeciej do drugiej ligi, jednak wyszły tam pewne niejasności z ambasadorem. Dostaliśmy niestety karę ujemnych punktów i skończyliśmy ligę ostatecznie na czwartym miejscu.
Mhm.
Niestety, więc... Ale wydaje mi się, że na niczym nie straciliśmy, wręcz przeciwnie, bo też nie jest sztuką awansować do pierwszej ligi i zbierać bęcki od lepszych przeciwników od siebie. Warto też jest nabrać doświadczenia. Gramy już w PlayArenie 3 lata, więc mniej więcej już wiemy, o co chodzi i czego się spodziewać po wszystkich drużynach. No ale tak jak powiedziałem, jeżeli awansujemy, to będziemy musieli na pewno diametralnie zmienić swoje nastawienie i już traktować to bardziej poważnie niż teraz.
No właśnie, bo już mieliście doświadczenie z Kapelą Weselną, a takie mecze jak z BJM, OK z Godzianką, jak myślisz, jak myślisz, z takimi zespołami właśnie mogą?
Na tą chwilę to wydaje mi się, że gdybyśmy na dzień dzisiejszy awansowali do pierwszej ligi, wydaje mi się, że bronilibyśmy się przed spadkiem, ewentualnie zajęlibyśmy miejsce około 10., 9. miejsca. Wydaje mi się, że to jest w naszym zasięgu jak najbardziej. Natomiast no, drużyny z czołówki, takie jak właśnie Zgodzianka, takie jak właśnie powiedziałeś Kapela Weselna czy BJM, no to one są na razie poza naszym zasięgiem i jeżeli przegramy małą ilością bramek, to już dla nas będzie sukces.
Trzeba szukać dobrych pozytywów.
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak. Zawsze wychodzimy z założenia, przynajmniej się staramy. Nawet w tych meczach przegranych, tak jak ostatnio, tak jak powiedziałem, z Gwintami przegraliśmy z Kacowią, to zawsze staramy się wyciągać wnioski i patrzeć do przodu, patrzeć właśnie, co musimy poprawić, a co poszło nie tak.
No to co ja mogę powiedzieć? No to dzięki, że postanowiłeś się dzisiaj z nami spotkać, że musiałeś przyjechać z Bochni w sumie.
<laughs> Nie ma problemu. Nie ma problemu. I tak mam dużo wolnego czasu, a uważam, że to jest naprawdę fajna odskocznia od takiego codziennego właśnie grania w Playarenie, zajmowania się tym. No i bardzo szanuję za pomysł i kibicuję, żeby ten program jeszcze się rozrastał.
A dziękuję bardzo. No to do zobaczenia na boisku i życzę wam tego awansu do elity. Jak to wszyscy już w tej Krakowie tak mówią, to nazywają tą ligę.
Dokładnie. Miejmy nadzieję, że się uda i trzymajcie za nas wszyscy bardzo mocno kciuki.
No to do zobaczenia. Zachęcam do subskrypcji i polajkowania tego filmiku. Pa.
Trzymajcie się. Cześć.